Siemanko wszystkim w piątej części Let's Play Wiedźmin. E, przypominam, że ostatnio wyruszyliśmy do Wyzimy.
Może powinienem się pośpieszyć.
Znajdujemy się obecnie w karczmie na obrzeżach. E, I ura- uratowaliśmy ostatnio dzieciaka, mianowicie Alwin, tak?
Nikt nie chce się zmierzyć?
Alwin, nazywał się Alwin.
Nie, to niewybaczalne.
E, przed psami, znaczy przed psami, to jakieś bestie były.
Nie, nie, nie zamierzam grać w kości.
I teraz czas pozbierać informacje w karczmie.
A może jednak? Innym razem.
Coś podać?
E, nie, sprawdzałem, czy się obraziłaś, ale nie.
Bywaj.
Bardzo dobrze.
Dlatego jestem spłukany.
E, ty jesteś tak, karczmarz Olaf.
Czego tu chce?
Podaj piwo.
Oj, no właśnie.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Stary.
Prosiłem o piwo.
Nie irytuj mnie.
Skończyło się. No dobra, zaraz sprawdzę, może jeszcze co zostało.
Oj, lepiej, żeby zostało.
Dziękuję, dobry człowieku.
Pijcie szybko, zaraz zamykamy.
Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać.
Hm.
Nie chcecie tego chyba.
Nie.
Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie.
Dokładnie, cwaniaku.
A czego tu chce?
Hmm. Chcę coś przechować. Chcę coś przechować nie bardzo. Hmm.
Szukam kogoś, kto zatrzymał się w karczmie.
Rozejrzyj się po stolikach i bocznych komnatach. Tam zazwyczaj goście przebywają. Wieczorem udają się do pokojów niespodzianek.
Okej.
W takim razie pójdę.
A czego tu?
Dobra.
Czemu tu tak ponuro?
A co to, znam was czy jak? Z obcymi nie...
A za pięć orenów?
Za pięć orenów to i króla Foltesta znam.
Okej, no dobra, niech i tak będzie. Te.
Najgorsza ze wszystkiego to zaraza jest. Ludzisków siła pomarło.
Aha.
Długo umierali i w mękach. Przez trzy miesiące jęki i wrzaski słychać było. Gdyby nie wielebny, to byśmy wszyscy powariowali.
Znowu słyszymy o Wielebnym, to bardzo ciekawe.
Nie dziwujta się tedy, że na obcych krzywo patrzym. Wy nie wiecie, jak to jest. Jak rodzina i wszystko wokoło na zarazę umiera. Jaka ro... Wielebny nas ocalił.
Okej.
Dzień cały ni strawy, ni wody nie tknąwszy, do wiecznego ognia się modlił. I otrzymał odpowiedź. Pokutę na nas nałożył, byśmy grzechy zmyć mogli i wiarę umocnili.
Tak, a ciekawe jaką pokutę, co?
Najsam pierw dom swój z grzechu i plugastwa oczyścić. Tośmy się wzięli i już następnego dnia wszelkie plugastwo ziemię gryzło lub daleko było. Później wielebny zebrał wszystkich i tak do nas przemówił.
No to ciekawe.
Dobrzeście uczynili, domostwo swe z grzechu oczyszczając. Wiem, że niełatwo wam było, wiem, że to krewni.
Ale wieczny ogień zarazę nam zesłał jako karę za grzechy. Wyście czyści, wy żyć będzie.
Hmm.
Mróz był niemiłosierny. A myśmy na kolanach dookoła wsi pielgrzymkę pokutną odprawiali przy pięciu kapliczkach modły czyniąc.
Uuu, to widzę, że nieciekawie było.
Wierzcie mi, następnego dnia we wsi cicho było, jakby wszyscy spali. I zachorowań już mniej, tylko parę rodzin pomarło.
Ha, no to rzeczywiście.
Dzięki za pouczającą.
Okej. Nie chcę mi się gadać z tym Olafem.
Nie, nie, nie zamierzam grać w kości.
Głupek z niego.
A może jednak?
Ale tu jest Kalkens.
Innym razem. Jestem spłukany.
Doskonała szansa, żeby się odkuć.
Kalkenstein, tak?
Już próbowałem.
Hmm, trzy uncje Optima Mater, kropla roztworu rtęciowego.
Kalkenstein. Aha, jakiś alchemik. No spoko, nie ma problemu, stary.
Oj, przepraszam, zamyśliłem się.
Trochę dziwną twarz masz taką.
Witaj.
Witaj, jestem Kalkstein, alchemik.
Kalkstein, aha, Kalkstein, okej.
Geralt. Wiedźmin.
Trochę dziwną twarz masz, taką małpiatą.
Wiedźmin? Ile byś sobie zażyczył za możliwość zbadania twojego organizmu?
Uuu.
Nie stać cię.
Przysłużyłbyś się nauce? Rozumiem. Choć wziąłem cię za osobę, która szanuje rzetelną wiedzę.
Szanuję naukę i naukowców, także alchemików. W zamian oczekuję tego samego.
Dokładnie.
Cóż, rozumiem. Hmm.
Za chwilę mój szacunek dla alchemików może się drastycznie zmniejszyć.
<laughs> Oj, stary, nie drażnij Wiedźmina, nie drażnij.
No dobrze, już dobrze.
Okej. No właśnie, a to dla ciebie ta krew gula.
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Mhm.
Masz ją?
No jeszcze nie.
Jak będę miał odpowiednią ilość, przyjdę.
Ta krew jest mi potrzebna do badań.
Okej, stary, wyluzuj.
Nie, nie, nie zamierzam grać w kości.
Albedo?
A może jednak?
Tak, to...
Innym razem. Jestem spłukany.
Co?
Stary.
Doskonała szansa, żeby się odkuć.
No właśnie.
Nie wyglądasz na tutejszego.
Mieszkam w Wyzimie.
Aha.
Właśnie wracam z wielkiego zlotu alchemików, piromantów i geomantów. Ach, wie...
Oj, stary.
Nie wątpię. Doszliście do czegoś konkretnego?
No właśnie, co?
To było niesamowite przeżycie. Przedstawiłem moją dysertację na temat... Hmm, konkretnego? Takich zlotów nie organizuje się, żeby rozmawiać o konkretach.
Nie?
W takim razie nie widzę sensu.
To o czym wy tam do cholery rozmawiacie?
Nauka jest jak wielka rzeka, pełna pomniejszych nurtów, wirów i zdradliwych rozlewisk.
Oj, stary, muszę tego słuchać, naprawdę?
Samotny flisak nie zdoła poznać wszystkich tajemnic rzeki, dopłynąć do źródeł i powrócić. Musi zawinąć do portu, gdzie porozmawia z innymi flisakami, wymieni informacje.
Oj, tak, tak, tak.
Spije się w trupa i zostawi ostatnie pieniądze w bordelu.
<laughs> Już, tak jest.
Już rozumiem, o co chodzi z tymi zlotami naukowymi.
Dokładnie.
Hmm, nauka jest jak rzeka.
Nie szkodzi.
Tak. Gdyby nie kwarantanna, nie traciłbym czasu na siedzenie w karczmie.
No właśnie tak myślałem, że kwarantanna cię tu trzyma.
Prowadzę badania. Bardzo ważne, przełomowe odkrycia wiszą w powietrzu, a ja marnuję czas pijąc alkohol.
No, nie przesadzę z tym marnowaniem czasu.
Nieudolnie wydestylowany alkohol. Wysłałem wiadomość do mojego przyjaciela z koła alchemicznego. Prosiłem, żeby mi załatwił glejt.
No i co?
Cóż, życzę powodzenia.
Dziękuję.
Tak jest.
Muszą
Okej. No.
Chciałem zapytać...
Wreszcie ktoś na...
Po pierwsze, nie jestem tutejszy. Po drugie, gdyby wieśniacy myśleli o alchemii, nie byłoby alchemików.
Ha, ciekawe.
Wszyscy umarliby z głodu.
No co racja, to racja, Wiedźminie.
Typowa krótkowzroczność. Alchemia jest matką wszystkich nauk, Wiedźminie.
Okej, no stary, rozumiem, tak, naprawdę.
Wiesz dlaczego?
Ale musisz tak długo pieprzyć?
Ponieważ pozwala zrozumieć świat. Wszystko, co nas otacza, jest właśnie w twoim organizmie.
Tak.
Cały czas zachodzą procesy alchemiczne.
Ja wiem, ja wiem.
To
Zmieńmy temat, zanim wieśniacy spalą nas na stosie za herezję.
Mhm.
nie można.
Dobra. Hmm. A właśnie, masz jakieś receptury?
Interesują mnie receptury.
To akurat ciekawe.
Gotowe recepty są rzadkie i raczej trudno je kupić. Zachęcam do eksperymentów. Warto modyfikować istnienie.
Mm, pytałem tylko o receptury.
Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak...
Okej, dobra.
Zmieńmy.
Ależ dopiero...
Tak, tak, tak. No, wszystkim tak proponujesz, czy tylko ja mam takie szczęście?
Wszystkim proponujesz badania i sekcje?
Nie, ale ty jesteś przecież mutantem, wytworem nauki, czymś nienaturalnym.
Uuu, naprawdę? No racja, to trzeba mnie od razu zabić i na stekty, tak?
Faktycznie, to wszystko wyjaśnia.
Heh.
Nie obrażaj się, jestem po prostu ciekaw.
No jasne. Hmm.
Nie potrzebujesz pomocy Wiedźmina?
Przeczytaj ogłoszenie.
A, tak, to już słyszeliśmy. E, nie tam.
Bywaj.
Chociaż może o tej alchemii?
Nie, nie, nie zamierzam grać w kości.
A może jednak?
Kurde, teraz mnie to zaciekawiło.
Innym razem. Jestem spół...
Doskonała szansa.
Co cię tu...
No, tak, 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 dobra.
Chciałem...
Wreszcie.
Po pierwsze...
Dobra, cicho,
Zmień...
Nie...
już, już, już. No właśnie.
Skąd bierzesz bazy do eliksirów?
Aby uzyskać właściwy destylat, potrzebna jest aparatura.
Aha.
Osobiście używam atanatora sprzężonego z alembikiem, który jest dodatkowo wyposażony w kolumnę rektyfikacyjną oraz...
Spoko.
Wyobraź sobie, że nie mam pod ręką atanatora sprzężonego.
Coś takiego.
Praca w terenie. Rozumiem. Hmm. Jestem pewien, że Olaf ma jakąś...
Okej.
Skąd brać składniki?
Jeśli sam chcesz pozyskiwać komponenty, będziesz potrzebował książek. Znajdziesz w nich ryciny i opisy składników zarówno jeśli chodzi...
Tak jest, książki. Dobra, kumam, muszę czytać książki.
Zmień.
Ależ do...
Tak myślałem.
Bywaj.
Bywaj. Bywaj, bo stary, ja już nie chcę z tobą gadać, naprawdę.
Nie, nie, nie zamierzam grać w kości.
Tutaj nic nie ma.
A może jednak?
Innym razem. Jestem spłukany.
Doskonała szansa, żeby się odkuć.
Antykwariusz.
Już próbowałem, dlatego jestem spłukany.
Hazardzista. Ciekawe.
Psia krew, zamiast zbić fortunę w dzielnicy handlowej, muszę pozbyć się towaru na Podgrodziu i wracać.
Ale co się stało, stary? Hm.
Jak pech to pech. Ja też nie mogę dostać się do miasta.
Dokładnie.
Za dużo czasu zmarnowałem, warując pod zamkniętą bramą. No dalej, może coś ode mnie kupisz. Okradaj mnie, śmiało!
Czym handlujesz?
Moją krwawicą!
Spoko. Uuu, ile masz książek, stary.
O gulach, tak jest, o gulach to by mi się przydało. O, i to też, ale wszystko drogie, stary. Ale wiesz co, z chęcią tutaj do ciebie przyjdę. Mhm, warto wiedzieć, dobra.
Nie, nie mam dla ciebie.
A mamy tutaj hazardzistę, fuck.
Może powinienem się pośpieszyć.
Trochę się boję, bo ja pamiętam, ja widziałem na let's playach te e, granie w kości tak zwane w Wiedźminie.
Nie wyglądacie mi na szczęśliwego w miłości, panie. Tuszę, że macie wielki fart w kościach.
I to nie wyglądało zbyt fajnie, znaczy często się przegrywało i można było się zdenerwować.
Kości? A, wiem co nieco o ich rachowaniu.
Panie, nie myślcie, że chcę was okpić czy ze skóry złupić.
Tak. No ja myślę.
Uczci...
Nikt już nie chce z wami grać, że mnie nakompana...
Od razu widać, że ryzyko dla was to rzecz codzienna.
Mhm.
Zagrać z taką figurą to honor.
I myślicie, że coś ode mnie wygracie?
Z tymi chreczkosiejami tutaj tylko... Nie dziwo. Sam się o to prosi.
Dobra, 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 dobra. Okej. No a ci tak z ciekawości.
Da się wyżyć z tego hazardu?
Co?
To zależy z kim gracie, panie, ale o porządne stawki gra się w Wyzimie.
No.
Gdzie tam warto zagrać?
Jeśli macie pełen mieszek, idźcie do Nowego Narakortu, a jeśli macie jaja, miś Kudłacz będzie w sam raz.
Aha.
Co to za jeden ten myśliwy, z którym grywaliście?
Ha! Na brak miłości pewno nie narzekał. Takiego pechowca dawno mnie widział.
<laughs> No coś takiego, a gdzie go znajdę?
Tyle forsy przepuścił.
To uważajcie, jak tylko mu miłowanie minie, przyjdzie i się odegra.
Hm.
Nie sądzę, panie. Utracjuszem czuć go było na mile. Skoro się nie pokazuje, pewnikiem długi go wygnały.
No pewnie tak.
Bywajcie, czas na mnie.
Okej, ale ja nie mogę z nim zagrać? Ja mam piętnaście orenów.
Szanuję.
Patrzcie, nie mogę z nim zagrać, szkoda.
Bywajcie.
Chyba nie doczekam się prawdziwego śmiałka.
Znaczy szkoda, może to i lepiej.
Podwojone pogłówne ma dotyczyć nie tylko niziołków i kras...
Co to?
Pijak.
Ktoś ty, przybysz? Czego tu szukasz?
No, zależy.
Zawsze tak witacie obcych?
Racja! <laughs> Obcy swój, wszystko jedno.
No pewnie, że wszystko jedno.
Bestia przyjdzie po nas wszystkich!
Tak jest.
Cieszę się, że udało nam się dogadać.
Dokładnie.
Racja, musimy to uczcić.
Hmm. A napijmy się. Okej. Stary. Ale wiesz co, ja nie mam za dużo alkoholu. Hmm. A tutaj mam fajne księgi. Nie, stary.
Oj, bo się pogniewamy.
To nie pożyczka, nie lichwa nawet, to kradzież w biały dzień.
Nie mam na razie alkoholu.
Powinni pozamykać tych pokurów.
Więc wybacz to.
Po prostu posłuchaj.
To niewybaczalne.
Nie, nie mam czasu słuchać, ale i... Tutaj mam jakieś książki.
Aha. Okej. Chyba ja czytałem. Tak, czytałem, nie? Dobra, Shani, co tam?
Chciałbyś
E, nie.
Bywaj.
A Alwin, jak tam u ciebie mały? Co?
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Tak, to ja.
Tak, pomogłem strażnikom.
Hmm?
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Shani się tobą zaopiekuje.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
U, to nieciekawie.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi.
Ale poradzisz sobie.
I tak ich prawie nie znałem.
Zaradny z ciebie chłopak. Dobra.
Nie, nie, nie zamierzam grać w kości.
Uuu, kogo my tutaj mamy?
Innym razem. Jestem spłukany.
Ciekawe.
Wiedźmin! Nareszcie ktoś poważny w tej dziurze.
A kimże jesteś?
Z kim mam przyjemność?
No właśnie.
Kupiec Leufarden, z tych Leufardenów.
Uuu.
Z tych czy nie z tych, odnoszę wrażenie, że masz dla mnie zadanie.
Ha. Dokładnie.
Niestety tak. Mój towarzysz zaginął bez wieści w jaskini pod murami Wyzimy. Myślę, że są w niej potwory.
No i co, mam oczyścić tą jaskinię?
Sądzisz, że nie żyje?
Nie wiem. Płacę dwieście orenów za odnalezienie go lub godny pochówek jego ciała.
Aha, okej.
Zdecydowałeś się?
Jak najbardziej.
Umowa stoi.
Należy ci się kilka słów wyjaśnienia. Towarzysz mój chciał dostać się do Wyzimy, ominąć kwarantannę.
No, widocznie mu się to nie udało, co?
Dlaczego akurat jaskinia?
Słyszeliśmy, że kiedyś przemycano tamtędy towary, ale obawiam się, że to tylko plotki.
Hmm, plotki, nie plotki.
Zrobię co w mojej mocy.
Tylko uważaj. Mój towarzysz miał już do czynienia z potworami. Jeśli poległ, znaczy, że to nie przelewki.
Stary, ja jestem Wiedźminem. Byle potwór mnie nie powstrzyma.
Nie, nie, nie zamierzam grać w kości.
Okej, Bart.
Witaj, nieznajomy. To zabawne, ale przypominasz mi kogoś.
Ta, a kogo?
A kogóż to?
Słynnego Wiedźmina Geralta, zwanego też Białym Wilkiem.
Ha, coś takiego. Podobny jestem do niego?
Doprawdy?
Ano tak, białe włosy, miecz na plecach, wypisz, wymaluj jak z ballad.
No coś takiego. Ha. <laughs> Przypadkowe podobieństwo, tak jest.
Przypadkowe podobieństwo.
Pewnie wielu cię myli z Geraltem.
Hm, dokładnie.
Zdarza się. Te piosenki muszą być popularne.
Aha.
Mistrz Jaskier, bard nad bardami, śpiewa te ballady od wielu lat.
Jaskier, tak?
Wszyscy je znają.
A jak tam twój repertuar?
Zaśpiewać coś, jaśnie panie?
Hmm.
Z chęcią posłucham.
Sztuka sztuką, ale żyć trzeba. Może jakiś datek. Starczy piątak.
Wiesz co? Bywaj.
Bywaj.
Mam mało orenów i nie będę ci płacił za śpiewanie, stary. Dobra, ale widzę, że tutaj można się bić, tak?
Hej! Twoja matka puściła się z krasnoludem!
Oj, stary, sorki, że tak sejwuję, ale...
Pięści mi się. To co, powalczymy?
Pewnie, że powalczymy.
Ile masz kasy?
Tak jest. Dobra, wybierz sumę, którą chcesz. Powiedzmy, że wszystko.
Nie ma mowy.
To co, powalcz?
Nie?
Nie ma ryzyka, nie...
Zobaczymy.
Okej. Żółta podstawka oznacza postać, z którą można walczyć bez broni. Aha, okej. Za piętnaście już nie chciał? Ała.
Uderz mnie, dziewuszko!
Aha.
Komu by tu przypieprzyć?
Ała, stary, uważaj sobie. Dobra. No kończ go, Geralt. No, okej, dobra.
Bijesz się jak baba!
Dobra. No to na tyle. Ile wygrałem?
Znowu przegrałem. Mogłem się tego spodziewać.
Dzięki, stary.
Oto twoje pieniądze.
Okej. To jest chyba najłatwiejszy sposób, żeby zarobić tutaj. A, dziesięć wygrałem, tak jak myślałem. Najłatwiejszy sposób w Wiedźminie, żeby zarobić.
Żadnego wyzwania.
Pięściarz, słaby pięściarz. Mm, to poproszę z pięściarzem teraz.
Chcesz oberwać, nie zna...
No, a ja myślałem, że na wykałaczki, wiesz? Co byś powiedział? Na dwadzieścia pięć? Pewnie za dużo.
Nie ma mowy.
Okej.
Chcesz oberwać?
A na dwadzieścia?
Skopię ci tyłek i jeszcze na tym zarobię.
<laughs> No to zobaczymy, co?
Zobaczymy.
Dokładnie. O, życie nam się zregenerowało, to dobrze.
Uderz mnie, dziewuszko!
Uj. Okej, no wal. Ała. Myślisz, że jesteś wielki, to z góry możesz? Oh shit.
Pięści mnie świerzbią.
Mhm.
Komu by tu przypieprzyć?
Okej, aha. Tutaj nie trzeba klikać cały czas, tylko wystarczy raz kliknąć i Geralt uderza, dobra. Ataki blok, ataki blok, ataki blok i jeszcze raz.
Bijesz się jak baba!
Dobra, no i to by było na tyle. Uuu, ładny finisher, nie powiem. Okej. No stary, coś tam masz jeszcze do powiedzenia, czy co?
No. Wygrałeś.
<laughs> To już nie jesteś taki twardy. No już proszę, mam czterdzieści pięć. Bardzo fajnie. Z tobą też mogę?
Komu by tu przypieprzyć? Żad... Chcę...
No pewnie, że chcę. Co byś powiedział na czterdzieści?
Nie ma mowy.
Uuu, nie?
Chcesz o...
A na trzydzieści pięć? Co? Na trzydzieści pięć chyba się zgodzisz.
Nie ma mowy.
Nie? O ty kurwa, kanalio biedna. Na trzydzieści. No dawaj na trzydzieści.
Nie ma mowy. Chcesz o...
Kurwa, bo on jest na takim samym poziomie jak tamten. Czyli ile on tam wtedy miał? dwadzieścia pięć?
Nie ma mowy.
dwadzieścia, o Jezu. No dobra, ale grunt dwadzieścia też się przyda, już niech nie będę wybrzydzał.
Skop...
Zobacz.
Te. Już nieraz to słyszałem, no. Mhm. Dobra.
Bijesz się jak baba!
Okej. No. Come on.
A co to?
No może nie są zbyt ciekawe walki, ale nawet fajne urozmaicenie, nie powiem. Dobra, no i to by było na tyle. Tak jest. Dobra, no i już powinno być koniec, ale jeszcze musimy czekać, więc trochę przydługie te finishery.
Żadnego wyzwania.
No come on.
Wygra...
Te, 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 gadaj sobie zdrów, stary. Dobra, mamy sześćdziesiąt pięć.
Eee, pięści mnie świerzbią.
Yy, I co teraz? Silny pięściarz?
Komu by tu przypieprzyć?
Nie? To może ty?
Bijesz się czy... Proszę, proszę, Wiedźmin.
No, dokładnie.
Witam. Widzę tutaj jakiś turniej.
Aha.
A tak, okładamy się pięściami po mordach.
Brzmi ciekawie.
Jak chcesz, żeby gruby Anselm przefasonował ci facjatę, to wykładaj kasę na stół.
Ile?
Dwadzieścia pięć orenów.
Uuu.
Wchodzę.
Tylko dwadzieścia pięć orenów? Szkoda.
Zabiję cię, draniu!
Ała. Gruby Anzel, tak? No zobaczymy, jaki twardy jesteś. Ej, nie wyglądasz na takiego. Oj, ty.
Zabiję cię, draniu!
Ała.
Żadnego wyzwania.
No. No. Dobra. No i co? Jednak nie jesteś taki twardy.
Eee, pięści mnie świerzbią.
Cwaniaku, dawaj dwadzieścia pięć orenów. I bierzemy się za ostatniego pięściarza.
No come on, come on, wstawaj już, stary. Starczy tego wylegiwania się, no.
No
Gdzie moja nagroda?
No pewnie, że wygrałem.
masz do wyboru dwie flaszki najprzedniejszego samogonu z zakąską, pierścień lub kasę.
Hmm. Wiesz co? Kurde, no i teraz mam dylemat. Wezmę pierścień, wezmę flaszki. Kurwa, no nie wiem. Czy brać kasę? Ja co biorę kasę.
Biorę kasę.
Te.
Sto orenów jest twoje.
Uuu, sto orenów. A z tobą?
Komu by tu przypieprzyć?
Nie, czemu z tobą nie mogę?
Nie bijemy się z tobą więcej, oszukujesz.
Okej, dobra. sto sześćdziesiąt pięć, spoko. E, wbiłem poziom, więc chętnie bym zrobił sobie medytację.
A czego?
E, medytację, co? Ale czemu nie mogę? Gdzie mam medytację?
Żadnego.
E, ja tutaj mogę się gdzieś ten... przekimać albo coś w tym stylu?
Może powinienem
O, tu jest jakiś kosz. Jak najbardziej. Już powoli koniec odcinka, chciałbym jeszcze rozdać te punkty. Ej, no stary, mogę tu się gdzieś przekimać?
A może jednak...
Czy będę musiał to u ciebie wybrać?
A...
E, tak jest.
Chcę odpocząć.
Ta.
Dobra. Niech i tak będzie.
Zostań tam, gdzie jesteś.
Pięć orenów, no kurde. Na początku to trochę drogo, nie powiem. Trzy brązowe, tak? Czwarty poziom. Okej. Hmm. A zręczność? Co nam tutaj zręczność daje? No to też może być nawet fajne. Czemu by nie? Mhm. I myślę, że sobie damy w styl grupowy. Tak jest. Dobra, no i to by było na tyle. Okej. O, odpoczniemy sobie tak, dotąd. Myślę, że to będzie dobry odpoczynek i sobie zakończymy odcinek. I wyjdziemy i poszukamy tego wielebnego w następnym odcinku, ale na dzisiaj to będzie tyle. No, dzisiaj wygraliśmy konkurs na pięści, więc myślę, że nie było najgorzej. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc wiecie co robić. Komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!